To lecimy z tematem. Słuchajcie, słowo losowanie nie jest najlepszym słowem, ale rzeczywiście ja sam losowałem w moim pudełku z głosów, które pisaliście u mnie w komentarzach. Czyli było bardzo prosto. Zapytałem Was, jakie auto chcielibyście, żebym robił w kolejnym sezonie. Wśród Waszych głosów był czołg, też go na karteczkę wpisałem. Była amfibia, też wpisałem. Był Star, taki wojskowy, też go wpisałem. Oczywiście losując modliłem się, żebym nie wylosował ani amfibii, ani czołgu, no bo nie to, żebym nie chciał go zrobić, ale nie mam gdzie. Bym musiał jakąś halę wynająć. Marzyłem o tym, żeby wylosować Nissana R trzydzieści cztery. Marzyłem o tym, żeby wylosować Suprę, mimo że budżet, który mamy, byłby bardzo, bardzo słaby. Ale to są samochody, o których marzę, chcę je zbudować i byłbym skłonny dołożyć ze swojej kieszeni do tego, żeby te samochody zrobić, żeby pokazać Wam coś genialnego. Było oczywiście Porsche. O Porsche się modliłem, dlatego że Porsche jedno stoi do przeróbki w garażu, sześćdziesiąty siódmy rok. Myślałem, że zrobię jakiegoś fajnego restomoda. Natomiast los chciał inaczej. Los chciał busa. I teraz tak. Mówiąc od razu, jak to wygląda, przyjąłem na klatę. Chciałem wprowadzić coś takiego, że może jeszcze raz będziemy losować, żeby jednak to nie był ten bus, bo mam Sprintera, który jest osobowo, serwisowy, wypasiony. Mam kampera, który jest kamperem, ale nie jest busem. Ogólnie bus. Pisaliście o vanach Vito, V-klasa, Volkswagen T sześć, jakieś tego typu różnego rodzaju kombinacje, to uznałem, że wrzucamy to do jednego wora, bo tych losów było pewnie z tysiąc i piszemy bus, tak? No i bus. Postanowiłem zrobić auto rodzinne. Już jak to wylosowałem, nie miałem możliwości zmiany. Auto rodzinne, którym będę w stanie pojechać z całą rodziną gdzieś. Na przykład zabiorę mamę, tatę, dajmy na to teściową, teścia. Teściową zabiorę. Jestem bohaterem, nie? Mam cudowną teściową. Pozdrawiamy Cię, Marysiu. E, cudownego teścia, też wspaniałych rodziców. Żonę, czyli potrzebuję sześć miejsc i zrobiłem sobie taki fajny tour, czyli na przykład e, chcę z rodzicami jeszcze przejechać i moja żona też ze swoimi rodzicami. E, fajne stolice, czyli na przykład lecimy sobie Budapeszt, z Budapesztu lecimy do Bratysławy, z Bratysławy lecimy do Pragi, z Pragi lecimy do Wiednia, tak? Czyli takie krótsze odcinki, tak żeby nie przeszkadzała trasa wiekowi moich rodziców czy moich teściów.
Więc zbuduję samochód, który będzie mega wygodnym autem, szybkim, cichym, mało palącym. Będzie takim rodzinnym, wyjazdowym busem, trochę V I P busem, można powiedzieć, bo chciałbym trochę w tym kierunku pójść, żeby to był V I P bus. No ale oczywiście taki samochód też musi być dla mnie. To skoro musi być dla mnie, a nie tylko, żeby cieszył w środku, to musi mieć fajny fotel. To najpierw zaczniemy od tego, dlaczego nie Mercedes. Eee, dlaczego nie zrobiony Mercedes, chociaż pisaliście też tam w komentarzach, Mercedes zrobiony na Super A M G, na Super Maybacha. Dlaczego nie? Dlatego, że tych Maybachów, Vito, V-Class to jeździ o tyle. Eee, jeżeli chodzi o A M G, też jeździ ich tyle. Kupujemy zderzaki, lampy tuningowe, grille, wszystko jest produkowane w dalekim świecie. Eee, no powiedzmy wprost, w Chinach, no. Sprowadzane i można kupić pakiet za siedem osiem tysięcy złotych, przerobić to w jeden dzień e, i mieć pięknego A M G albo pięknego Maybacha busa i to jeździ, to się spotyka. E, to w ogóle nie podnieca, żeby zrobić coś takiego. To za proste, za oczywiste e, i zbyt normalne. Marzyłem o T siedem, szukaliśmy T siedem e, razem ze Sprowadzamy Auta. Mm, oczywiście T sześć była bardzo mocno dostępna. Była jakąś alternatywą, natomiast zobaczcie, dlaczego T siedem. Wiecie już, dlaczego nie tamto, a teraz dlaczego T siedem. Kąt szyby. Duża szyba pod bardzo mocnym kątem, czyli kątem takim, który bardzo jest zbliżony do osobówek. Ta szyba nie jest taka tutaj do drzwi, tylko jest dodatkowo szybka z boku dodana. Zobaczcie tutaj z boku. Po to, żeby właśnie pochylić tą szybę, żeby ten samochód był bardziej aerodynamiczny. I teraz uwaga, co do wymiarów. W porównaniu T siedem, która wydaje się bardzo małym samochodem, jest pięć centymetrów prawie szersza od T sześć jeden, czyli tego poprzedniego modelu. Jest dłuższa o pięć centymetrów, nie mówimy o tym przedłużanym razy dwa, tylko to jest L dwa, one są ogólnie krótsze, bo jest L jeden całkiem króciak, L dwa jest dłuższe o dwadzieścia dwa centymetry, to jest wersja L dwa, czyli najdłuższa z T siedem w tej chwili z Multivana. I szersza, mówiłem, o prawie pięć centymetrów, natomiast jest niższa. Niższa jest o też prawie pięć centymetrów, tam czterdzieści parę milimetrów, czyli ten samochód jest zrobiony taki bardziej na glebie, bardziej osobowy, e, bardziej cywilny. Jest to zupełnie nowa konstrukcja, która nie ma nic wspólnego z poprzednią konstrukcją, czyli mamy częściowo stalowe nadwozie, częściowo nitowane aluminiowe, tak jak kopuły na przykład amortyzatorów, dzięki czemu ten samochód jest lekki, jest lżejszy od T sześć jeden. I teraz uwaga.
Nowoczesna deska, świetna skrzynia D S G, flagowy, wyścigowy, wyprawowy diesel dwulitrowy. Najlepsza możliwa odmiana tego diesla, bo stupięćdziesięciokonna, e, czyli ten niepsujący się diesel, który pali siedem osiem ropy, e, przy szybkiej jeździe. Słuchajcie, oczywiście jemu się da tunet na dwieście plus i, i wtedy ten silnik fajnie wytrzymuje. Oczywiście do tego wyglądu ten diesel nie będzie za bardzo pasował, dlatego głośniczek z przegazówkami, ze strzałami, muszę to czuć. Ja wiem, że każdy, albo nie każdy, niektórzy powiedzą, e, po co taki diesel, tu będzie wiocha, będzie krzyczał. Nie, ja tak chcę po prostu i tak chcę, żeby było, będzie mi przyjemniej. Oczywiście, że przez chwilę miałem w głowie R S Q trzy tu włożyć całe z napędem pięćset pięćdziesiąt koni, launch control, żeby z czterech kół się odpychał. No ale to trochę traci sens, dlatego że ten samochód by palił wtedy paręnaście litrów, a wyprawowo i tak jedziemy spokojnie, i tak jedziemy z tą administracyjnie dozwoloną prędkością na autostradach i wtedy palimy sześć, siedem, osiem litrów ropy, e, zasięg tysiąc kilometrów. To jest genialna sprawa, żeby w ten sposób po prostu potraktować taki samochód. Natomiast on ma cieszyć, on ma dawać mega dużo frajdy, ma mega genialnie wyglądać. E, T siedem, zobaczcie na jedną rzecz. To jest tak, jakby ktoś kiedyś wziął ten samochód, pięknie go zaprojektował, no i coś poszło później nie tak, czyli gdzieś księgowi weszli e, w ręce projektanta, słuchajcie, i powiedzieli nie, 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 fajnie, fajnie, ale my musimy dać tak, siedemnastkę koło albo szesnastkę, schowajmy te koła, bo to będzie tańsza opona, e, będą mniejsze opory, e, to tu ci utrącamy. Fajnie zaprojektowałeś, fajnie, fajnie ten próg tutaj, o, ale poszedłeś za bardzo po bandzie, bo jest za bardzo osobowy, obetnij go i zrób tu, bo tu koszty zbijemy, nie będziemy dokładać do interesu. Natomiast na szczęście nie zmienili tego, co najważniejsze. Nie zmienili zamysłu projektanta, któremu ode mnie ogromne ukłony. Zobaczcie tutaj pod kątem, zobaczcie to przetłoczenie na drzwiach, tą linię, tak? Jeżeli my tutaj dobudujemy się elementem, nakładką, którą wydrukujemy na progi, zastanawiam się, czy iść tu, iść w ten sposób, ale to zobaczymy. Bardziej jestem skłonny do tego, że się zamknąć do tej krawędzi tutaj dolnej, zobaczcie, bo jak się zamknę czymś takim do krawędzi dolnej na drzwiach, tak, to pogłębię tutaj coś a la wlot. To jest genialna sprawa z takim wylotem do tyłu, tak? Oczywiście będzie przeróbka z drzwiami, żeby się one otwierały szerzej, będą nakładki na tylnym błotniku i na przednim błotniku. Do tego dobudujemy dwustopniowy próg, nakładkę też na to, która będzie powodowała to, że tu będziemy mieli dodatkowy kanał, taki wyjściowy, czyli zrobimy z niego takiego trochę superkara z boku. Jak on pójdzie na glebę z osiem do dziesięciu centymetrów, słuchajcie, oczywiście to na powietrzu się to auto zrobi, żeby było komfortowo bardzo. Koło minimum dwadzieścia jeden cali, dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa się teraz, to koło wyjdzie tutaj, bo nie wiem, czy wiecie, że to ma siedem i pół cala i E T czterdzieści. Jeżeli ja wezmę dziesięciocalowe felgi, zrobię E T dziesięć, To koło będzie w tym miejscu. Czyli od razu bez dystansa idę, słuchajcie, na nakładki. Będzie walka z tym, żeby zaprojektować to tak, żeby ta nakładka na drzwiach się schowała tutaj przy otwarciu, ale mam na to pomysł, jak to zrobić. <clears throat> I słuchajcie, ten samochód stanie się zupełnie innym wymiarem auta. Zupełnie pozbędziemy się z niego busa flagowego, waga Volkswagena. Oczywiście Audi dlatego, że to jest taki level wyżej Volkswagena, tak? E, dlatego chciałbym, żeby to nawiązywało bardzo mocno do Audi. Czyli ten przód R S-owy, tylne dyfuzory R S-owe, cały bok dorobiony tak, żeby było. Będziecie widzieć, jak będę lepił przedni zderzak, bo niestety przedni zderzak nie będę drukował i projektował, tylko muszę go ulepić. Dlaczego? Dlatego, że projektowanie tego zderzaka, drukowanie będzie kosztowało milion monet. No i zobaczcie, jeżeli ja ten zderzak tutaj daję, e, ze zwykłego e-trona, który jest bardzo niski, no to widzicie, że brak tutaj na dół mam około pół metra. Jak ja dam zderzak z R S Q trzy na przykład do tego samochodu, prawda, e, to będę miał do dorobienia drugi stopień dyfuzora na poziomie około dwunastu centymetrów, który tutaj pięknie się kliknie. Naprawdę, przepięknie się kliknie. E, do tego lampy i zobaczcie, jak będzie taki bus w kształcie Audi, to będzie kosmos. Oczywiście ten zderzak do Ernesta wraca. On mi go pożyczył, tylko żebym zobaczył na wysokości, e, do czego zmierzam. Mierząc odtąd dotąd, taki zwykły Audi osobowe, które leży na glebie, do R S Q trzy, to mamy tyle niżej. To jest zderzak z Audi R S Q siedem, odpada. To jest ze zwykłej A cztery, on jest za niski, ale tu będę miał zderzak z R S Q trzy. Proszę bardzo. I zobaczcie, ile on ma tu powietrza. Pozwoli nam pocięcie tych, na pocięcie tych kratek, tak żeby je rozsunąć. I tu, zobaczcie, można drugie zapięcie dorobić. Piękny drugi dyfuzor. I mi się wydaje, że ta droga, o której mówię teraz, będzie najlepszą możliwą drogą do tego, żeby pójść w tym kierunku. Prawda? Żeby to wyglądało takie na prawdziwe Audi. Oczywiście tutaj te lampy ma z tego takie fifonże z boku, o, ala tu. Se lampy przywiozłem jakieś od Ernesta też na przymiarki różne takie utrącone, popękane. E, Natomiast lampy zostaną na pewno oryginalne, tylko zmodyfikujemy szkła, tak żeby ta lampa świeciła dobrze, tak żeby wszystkie lampy, światła adaptacyjne działały i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli boki, wizję wiecie, odkrywam kartę naprawdę w całości. Będzie to masakra zrobić ten samochód. To nie jest takie proste, bo do tego nic nie istnieje. To będzie tworzone wszystko od podstaw. Będzie rzeźbione częściowo przeze mnie, później skanowane, później tworzony do tego odpowiednio body kit, także Będzie wyzwanie, ale piękne wyzwanie, słuchajcie. Piękne wyzwanie, które pozwoli na to, żeby stworzyć coś, co nie powstało, coś, co nie jeździ, coś, czego nie ma, na nowej bazie, na nowym samochodzie, który będzie gwarantował to, że siądziemy i będziemy tym autem jechać. Z tyłu bardzo mi się nie podobają te lampy. W żaden sposób nie przypominają mi Audi ani żadnego samochodu z grupy Waga modelu. Natomiast mam już na to pomysł. To jest plastik. To jest genialne rozwiązanie. Ten znaczek stąd wyleci. To taki trochę wylatuje znaczek Tuning Golf cztery, kurna, lata dwutysięczne. Wszyscy się pozbywali znaczków, zaspawywali. Czyli tu możemy to wyciąć, to jest po pierwsze. Wykorzystać tą część, która jest na to, żeby ją zeskanować. No i co? Zrobimy tutaj takie połączenie a la dziewięćset jedenaście i wszystkie inne wagi, które dzisiaj są, gdzie idzie całe światło tutaj. Zrobimy odpowiedni design tych szkieł i myślę, że jestem w stanie zaakceptować wtedy te lampy w jakiś sposób, e, tworząc e, design przypominający bardziej Audi. Tutaj dyfuzory już Wam pokazywałem, ten zderzak się przebuduje cały, później się zrobi z niego formę, tak żeby to wszystko tak fajnie kliknęło. Tu dodatkowo to jest genialne tutaj. Tylko że to genialne będzie trzeba, to jest plastik, nakładka, to taką się wydrukuje, która zrobi nam tutaj większą blendę troszkę, o, w ten sposób. I tu też tym, o, dołem, bo to jest odkręcane, podciągniemy dodatkowo taki dyfuzorek do tyłu, żeby mu nabrać takiego charakteru. Pamiętajmy jedną rzecz, że on zejdzie bardzo na glebę, że ten samochód będzie na glebie, oczywiście będzie miał powietrze, żeby w razie czego się podnieść i tak dalej. Natomiast myślę, że jestem w stanie z tego multivana zrobić coś genialnego. Już widzę, co bym teraz psuł, będzie nowe auto. Kupiłem rozbite, będę go psuł, będę go ciął, będę go robił po swojemu i będę się przy tym świetnie bawił i mam nadzieję, że wy będziecie się świetnie bawić razem ze mną. Także walczmy razem.